Okej, teraz na spokojnie. Przyszedłem stamtąd. A? Tu była jakaś górna kładka, widziałem ją wcześniej. Ale też były tak. Tu po prawej stronie są drzwi, na górze i na dole. Po lewej stronie... Czekajcie, sprawdzę to. Bo wygląda mi na to, że po każdej stronie są drzwi, które wymagają klucza. Na cztery kule. Tu to widać wyraźnie. Tu są drzwi. Ale jestem prawie pewny, że tu też były drzwi. O! O, fuck! Nie było drzwi, nie było drzwi, nie było drzwi! Kierunki mi się pomyliły chyba. O Jezu, co to jest? Czy to jest granat? To mi wyglądało jak granat. W sensie jak granat do granatnika. A to oznacza, że kurde, z tymi wielkimi trzeba się będzie zmierzyć. W ogóle mi to nie pasuje. Dlaczego te drzwi są po tej stronie, ja? No właśnie, no. Tak się możesz pogubić w tym świecie, że lewy ci się z prawym myli, prawe z lewym, góra z dołem i tak dalej. Muszę ogarnąć, gdzie ja jestem i po co ja... W sensie nie, tego to nie ogarnę nigdy, ale... O, to jest część mechanicznej struktury. No dobra. Dobra, to jest środkowy tunel. Są, są trzy poziomy. Trzeci poziom to w zasadzie tylko i wyłącznie kolumna. Okej. To wniosek jest taki, że w środkowej części są drzwi po Tam, tam muszę się dostać. Dobra. W dolnej części są drzwi po prawej. W górnej części powinny być po lewej. Czyli tu. Ale nie. Jasny gwint. Tu też... Tak, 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 tak. Są drzwi. Dobrze zapamiętałem. I na górze... Bo muszę wiedzieć, jakiej jeszcze ścieżki nie sprawdziłem, dlatego sobie to układam w głowie. I tutaj też, nie wiem czemu, ale dla pewności. I tu też powinny być drzwi, które wymagają klucza. O nie, nie. Coś tu jest, ale jest to zamknięte. I to też jest zamknięte. Dobra. No. Tu wszystko się zgadza. Tam są drzwi, na górze są drzwi. Chyba. Albo tam. Po lewej, tak czy inaczej. I teraz był plan, żeby pójść w prawo. <laughs> To jest coś ciekawego. O kurde. O cholera. Tego się nie sp- Boże, jak on znajdzie inne przejście. Poszedł sobie. Niedobrze. No dobra. Czyli badamy prawe korytarze teraz. Boję się, mógłbym chodzić z wyciągniętym granatnikiem, ale boję się, że coś się przestraszę i odpalę sobie w twarz albo... Kolejna bariera. I tam jest jakiś sterownik. Może trzeba go było nie ruszać, teraz się wkurzył, będzie mnie szukał. Szlak. Zamknięte przejście. Cały, czyli cały, cały ten prawy segment jest zamknięty. W porządku. No, w porządku, nie w porządku. No będziemy jakoś sobie z tym radzili, nie? Zastanawiam się, czy przemieszczenie tej łamigłówki jakikolwiek e, skutek przyniesie. To jest jedyny sterownik w tej okolicy. Do tej pory cokolwiek tutaj robiłem, to się nic chyba nie zmieniało.
Ten element bez pozostałych ee, pozostałych trzech na pewno nie ma żadnego sensu. Czyli na pewno muszę się dostać na dół i odbezpieczyć wszystkie pozostałe. A teraz pytanie, czy w nagrodę będzie czwarty klucz? Czy raczej ten czwarty klucz jest konieczny, żeby, żeby przejść do tych dolnych segmentów? Nie? Dobra, zobaczymy. Tutaj na końcu tego korytarza był... Nie, nie widzę innej opcji, no. Oh fuck. What the fuck? Okej. Okay. Potrzebowałem trzech strzałów, żeby się zorientować, jak to działa. To działa potwornie, ale na blisko. Ale potwornie. Jezu, trzy kule zmarnowane. Chyba jeszcze jedna została tutaj, więc doładuję. Come on, daj mi jeszcze jedną, proszę cię. Może do tego. Nie, nic nie zostało. Freaking hell. Zamiast załatwić trzech, załatwiłem tylko jednego. Nie wiem, i teraz chodzić z shotgunem? Ale strach, że niechcąco wystrzelę. Bałem się podejść do niego na blisko, no chyba to rozumiecie. Jesus. Ale skubańcy mnie wzięli w dwa ognie. Ja pierdzielę. Wie, że ja tu jestem, nie? Do tej pory udawało mi się wszystkie szkardy omijać. Cholera.
Teraz tych pocisków się zużywa tyle, a nie ma ich wiele w zanadrzu. Hej, ja naprawdę nie mam złych, nie mam złych intencji. Ale z tego, co widziałem, to jeszcze w dwóch miejscach go dziabnę. Ja nie wiem, co się wtedy stanie. Ja nie sądzę, żeby on też miał, chociaż może. Albo ona. Żeby miała wpływ na to, co się tam wylęga, ale... Ale może ma. To jest interesujące, bo mam wrażenie, że ten, ten... Że ta forma, że wielka forma życia jest... A... Shit. Że ona jest częścią tej struktury i to wszystko, co tutaj łazi, to raczej ją niszczy. Ale może to jest na takiej samej zasadzie, że te szkarady, które tu łażą, że one bronią swojego tego nosiciela albo... Nie wiem. Ma to sens? Jest. Że nawet jeżeli wirus niszczy organizm, to też nie chce, żeby ten organizm zginął za wcześnie, bo wirus się przestanie rozwijać i rozprzestrzeniać. Dlatego wirusy nie zabijają tak bardzo. Za bardzo. Albo za szybko. No dobra, czwarty klucz jest. Teraz przejść spokojnie bez tego wielkiego, obok tego wielkiego dziada, nie robiąc niepotrzebnego zamieszania, no ale chyba nie będzie wyjścia. On tutaj... A może sobie pójdzie? Idź sobie. Nie, nie pójdziesz. Nie pójdziesz? Też one mają na, na, na górze te elementy, takie czerwone miejsca. Podejrzewam, że te czerwone miejsca to jak się w to trafi, to większe obrażenie się zadaje, ale pewności nie mam. Dobrze by było go tak potraktować tam w tamtym miejscu pociskiem, ale może sobie idzie gdzieś. No? Shit. Może uda, uda się przejść obok niego, ale... Bo on teraz... Nie, nie uda się, nie? No chyba jest ślepy. Ale nie tak bardzo. O! O! Shit!
Kurde. Trzeba było minąć. Znaczy trzeba było. Zgodnie z przewidywaniami, cholera, narobisz hałasu. To cię te paskudztwa oblezą. Teraz pytanie, które to są drzwi, dokąd prowadzą? Podejrzewam, że one prowadzą do tej centralnej części ponownie. Być może to są jedne z tych drzwi, którymi wcześniej przejść nie mogłem, ale trudno powiedzieć. Być może. Chyba tak. Raczej na pewno tak. Moja córka była przyzwyczajona do tego, że chodzi do przedszkola i że w związku z tym sporo się dzieje. To już, już, już tutaj. Okej, nic się nie dzieje, nic się nie bój. I potem mieliśmy kowida w domu, więc przez dwa tygodnie moja córka była uwiązana w domu, a nie, mog- nie mogliśmy nigdzie wychodzić na żadne place zabaw i inne takie rzeczy. Więc zaniosłem konsolę do dużego pokoju, żeby, żeby trochę ją zająć. Nie? I w najgorszych snach bym nie podejrzewał, że ona się tak bardzo wkręci w Robloxa. Że siedziała, była w stanie siedzieć po kilka godzin, nie? Żeśmy ją odrywali, tak żeby oczywiście nie siedziała cały czas, ale siedziała dłużej niż powinna i, i dzisiaj, i teraz od czasu, trochę żeśmy nie skojarzyli faktów, ale z- zaczęła płakać za każdym razem, kiedy szła do przedszkola, ale nie mówiła, że chce pograć, tylko mówiła, że będzie tęskniła za mamą, będzie tęskniła za, za ojcem, nie? Za mną, za tatą, ta, tatem. I dzisiaj nas babka wezwała na rozmowę do przedszkola, ale już żeśmy zaczęli od, od, odstawiać ją od tej konsoli już wcześniej. Wezwała nas babka do przedszkola, bo uznała, że Ola za bardzo tęskni za urządzeniami do grania. Kurde.
Może na końcu będzie jakaś nagroda za odstrzelenie tego padalca. Nie. Nie ma żadnej nagrody. Zmarnowałem ostatni pocisk. Więc my rodzice też byliśmy naiwni. Daliśmy się wkręcić. Ale dla odmiany dziecko dosyć szybko reaguje na zmiany, nawet jeżeli nie są one korzystne. Bo wczoraj już w ogóle nie było grania. I zupełnie spokojnie do, przeszła do, do tego na, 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 nad tym do porządku dziennego. Nic tu się więcej nie otworzy. Tam udało mi się zejść poprzednio. Chciałbym dotrzeć tutaj. A to chyba oznacza konieczność rozwalenia kolejnego, e, nie wiem, narządu. Bo to różne rzeczy tutaj rozrywam mu. I zaczynam się zastanawiać, jeżeli pod spodem, pod tą kreaturą są elementy e, technologiczne, które rozrywają na strzępy, to może to wcale nie jest praojciec czy tam pramatka, czy tylko, tylko to jest ten główny szkodnik. A dużo historii może być. Może to jest organizm, który się rozrósł bardzo. E, on od początku był wykorzystywany jako, jako, jako maszyna do rodzenia. Nie? Jakby taki pramatka, która wbrew woli została uwięziona tutaj. I nie wszystkie maszyny są po to, żeby z niej korzystać, niektóre są po to, żeby się nad nią znęcać. W sensie, żeby zmusić ją do współpracy albo coś. Raczej, raczej była wykorzystywana, wydaje mi się. I ja teraz się trochę przy, przyłączam do tego trendu nieszczęśliwego. Niewiele więcej można tu wymyślić ponad to, co powiedziałem do tej pory. Próbowałem sobie to podsumować ostatnio w głowie, ale, ale gdzieś zgubiłem w pewnym momencie. Na pewno to jest biotechnologia. O nie, nie, nie. Na pewno jest to jakaś fabryka, w której powstaje życie. I na pewno wykorzystywana jest biomateria do tej produkcji. To jest tyle. Tu, tutaj wygląda na to, że wewnątrz tej fabryki znajduje się jakiś organizm, który jest wykorzystywany do rozrodu. I wydaje, na początku myślałem, że to jest jakby część tej fabryki i z własnej woli ta istota tu siedzi. Właśnie po to, nie? Żeby, żeby, żeby się rozmnażać, ale teraz zaczynam myśleć, że siedzi tu totalnie wbrew swojej woli.
Wiem, że gdzieś po drodze były jeszcze jedne drzwi, które wymagały czterech kluczy. Ale po co takie życie? No to jest e, pewnie złożona. Z, z, na to pytanie odpowiedź na pewno jest złożona, ale czasami e, rozmnażanie się jest ważniejsze. No są różne organizmy i różne mają potrzeby. Okej, te drzwi są otwarte, więc musiałem już tu przejść. Tak, tędy wyszedłem po zdobyciu klucza. Ale jeszcze poszukamy tutaj. Nie, nie, nie każda istota potrzebuje rozrywek. Tutaj zdobyłem klucz. Okej, w porządku. To też jest inna historia, jest taka, że to, co dla nas jest horrorem, dla jakiejś istoty może być zwykłym życiem. Nie? Wydaje mi się, że niezaprzeczalne jest to, że ten, ten organizm ginie. Znaczy ta fabryka ginie. Tylko czy to jest dobre, czy to jest złe, to już jest jakby moralność z, z punktu widzenia naszego bohatera nie ma, nie ma żadnego znaczenia. Zakładam, że dla niego to jest próba wyjścia stąd, wydostania się, ale też nie jestem pewny. Nie wiem, czy nasz, nasz bohater w ogóle pamięta, po co tu przyszedł. Bo jedno jest pewne, chociaż wydaje się, że, przez, że zmierzał w tę stronę i, i że podróż wymagała mnóstwa wysiłku i że ledwo dotarł. Ale kiedy dotarł, jest, są te drzwi. Kiedy dotarł, to chyba został właśnie przetworzony w biomasę, a potem jego świadomość przedostała się do innych, kolejnych organizmów. I to, czym jesteśmy teraz, a to, to czym byliśmy pierwotnie, to są dwie zupełnie inne istoty, ale może współdzielą świadomość, to jest też ważne pytanie. Czy one współdzielą świadomość, czy, czy nam się tylko wydaje? Czy ja jestem tą świadomością współdzieloną? Znaczy, ja na pewno jestem współdzieloną świadomością, ale... Nie patrz na mnie, nie patrz na mnie, nie patrz na mnie. Okej. Przepraszam e, od razu.
Bowiem... E, cholera. Nic tu nie ma, nic tu nie ma, nic tu nie ma, nie patrz, nie patrz, idź gdzieś sobie. Idź sobie, tak. No i tyle wiem. Wszystko inne to są już to już dowolna interpretacja, nie tylko moja, ale też wasza. Każdy może sobie tą historię opowiedzieć tak, jak chce. Rany boskie, wróciłem do punktu wyjścia. Ale przynajmniej... Dobra. Przynajmniej otworzyłem przejście, które pozwoli mi wejść tam głębiej, jeżeli... Może tu kolejne drzwi się otworzyły. Teraz trzeba znaleźć sterownik do rozerwania kolejnego elementu tej, tej opowieści. W sensie tej istoty. Okej. Okay. Też się zastanawiam, czy, czy twórcy tego dzieła opowiedzieli kiedyś gdzieś tę historię. Podobno w artbooku jest dużo ciekawych informacji. Pewnie sobie sięgnę po artbooka, jak... ale nie chcę, nie chcę... Tam pójdziemy. Wolałbym uniknąć potencjalnych spoilerów. Nie chcę wiedzieć wcześniej, bo to zabije całą przyjemność płynącą z poznawania tego, tego świata. Jak ja wcześniej będę wiedział. W sensie to zabije wyobraźnię, nie? Bo kiedy... Chociaż różnie to jest, nie? Może poruszy wyobraźnię. Pal licho. Chciałbym, jak, jak e, uda mi się przejść Scorna kiedyś, to chciałbym nagrać jeszcze jeden odcinek, w którym opowiadam o książkach już dokładnie. Bo teraz siedzę w internecie ostatnio i próbuję znaleźć... Ej... Wiem, wiem, będzie bolało. Próbuję znaleźć te wszystkie książki, o których mówiłem. Więc chciałbym to zebrać wszystko razem i, i opowiedzieć, podać tytuły autorów.
I trochę podsumować sobie, może przejrzeć artbooka. Wiem, że tam jest sterownik, chcę zobaczyć, co tu jeszcze jest na końcu. Bo ten sterownik, to jak go odpalę, to będzie trzeci. Z jednej strony myślisz sobie, okej, pociski, będę bezpieczniejszy. Z drugiej strony sobie myślisz, kurde, pociski pewnie będą potrzebne. Myślałem, że już nie mam w ogóle żadnych. Opowiadałem o całej masie książek gdzieś tam po drodze. Już, już, już mam wyłapane te rzeczy. Jeden z autorów to Alan Dean Foster, drugi autor to Dean Koontz. Wiedziałem, że tu przyjdzie. O! O! Oh, damn it.